Cześć, nazywam się Marcin Kowalik, jestem organizatorem Szczytu Ubezpieczeniowego. W dzisiejszym spotkaniu chciałbym Ci powiedzieć, czym jest program partnerski Szczytu Ubezpieczeniowego właśnie. Już za chwilę zaczynamy, ale po to, żebym mógł dotrzeć z ważnymi informacjami do odpowiednich osób, mam uprzejmą prośbę o komentarz. Dodaj komentarz pod tym filmem. Napisz w komentarzu, czy chcesz otrzymywać do 118 zł prowizji za polecenie szczytu. Jeżeli tak, to super, napisz w komentarzu. Czy masz już jakiś dostęp VIP wideo, czyli czy już kupiłeś już jakiś albo kupiłaś dostęp VIP wideo ze szczytu ubezpieczeniowego? Jeżeli tak, to który? VIP wideo 2017, czy 2018, czy też 2019? To jest dla mnie bardzo ważne, bo dzięki temu będę mógł zaserwować Tobie później w odpowiedzi odpowiednie informacje. No i jeżeli chcesz zarabiać w programie partnerskim Szczytu Ubezpieczeniowego, to też dodaj proszę komentarz. Dzięki temu pomogę Ci szybko wystartować. Po kolei. Za chwilę dowiesz się, po pierwsze, czym jest szczyt ubezpieczeniowy.pl, jeżeli jeszcze nie wiesz, co mało prawdopodobne, ale jeżeli nie wiesz, to za chwilę wszystko wyjaśnię. Powiem, dlaczego stworzyłem program partnerski Szczytu Ubezpieczeniowego, to ważne. Powiem, kto może zarabiać razem z nami na szczycie ubezpieczeniowym. Z nami mam na myśli ze mną, z prelegentami, z mediami, z partnerami. Dowiesz się też, ile możesz zarabiać w programie partnerskim i jak możesz zarabiać więcej dzięki swoim kontaktom. To wszystko w krótkiej prelekcji, w krótkiej prezentacji za chwilę wszystko Ci opowiem. Czym jest szczyt ubezpieczeniowy.pl? To jest mój autorski projekt, to jest jedyna w Polsce internetowa konferencja dla agentów ubezpieczeniowych. To jest fachowa wiedza od praktyków i specjalistów. To są specjalne szkolenia i wykłady w postaci wideo dostępne przez internet. Wszędzie, gdzie jest agent ubezpieczeniowy, czy w Suwałkach, czy w Szczecinie, czy w Krakowie, czy w Zakopanem. Wszędzie tam, gdzie jest internet, tam agent ubezpieczeniowy może kupić taki dostęp do takiego szczytu ubezpieczeniowego, rozwijać się, dowiedzieć się, jak pozyskiwać więcej klientów, jak domykać sprzedaż, jak zaoszczędzić czas na bycie z rodziną, czy też jak sobie usprawnić na przykład wiele procesów biznesowych. Co roku jest kolejna odsłona. Już był szczyt ubezpieczeniowy 2017, był 2018, będzie 2019 i pewnie będzie jeszcze długo. Co roku to oznacza, że są co roku nowe szkolenia i treści. To też, uwaga, oznacza, że polecając szczyt ubezpieczeniowy, zarabiając w programie partnerskim szczytu ubezpieczeniowego, masz szansę co rok na nową sprzedaż, więc co rok na nową prowizję. Jeżeli chcesz zarabiać w programie partnerskim szczytu ubezpieczeniowego, to dodaj komentarz pod tym filmem. Dzięki temu będę mógł się z Tobą skontaktować i pomóc Ci w starcie. Ale idziemy dalej.
Widzisz przed sobą w tej chwili przykładowy pierwszy ekran szczytu ubezpieczeniowego właśnie 2018. Widzisz wyjątkowych, specjalnie dobranych na tą okazję prelegentów. Ja w nich wierzę, ja wierzę w merytoryczny materiał, który oni zawsze przygotowują, w merytoryczny charakter tego materiału. To są doświadczeni ludzie, praktycy, oni nie teoretyzują, to są ludzie z branży ubezpieczeniowej, to są szkoleniowcy, to są specjaliści od marketingu i sprzedaży. No i teraz nasuwa się pytanie kluczowe. Po co program partnerski? Dlaczego w ogóle to uruchamiam? I dlaczego w ogóle o tym mówię? I dlaczego zapraszam Ciebie właśnie, bo ta wiadomość jest skierowana bardzo precyzyjnie do wybranych osób, nie do wszystkich. Dlaczego zapraszam Ciebie właśnie do przystąpienia do tego programu partnerskiego? To jest tak, że prelegenci i klienci już zarabiają razem z nami na szczycie ubezpieczeniowym. To się dzieje tak, że większość klientów, którzy kupili szczyt ubezpieczeniowy VIP Video, dostali też w specjalnym liście dedykowany kupon i dzięki temu mogą, polecając ten kupon dalej, zarabiać na szczycie. Dostają prowizję. To samo się tyczy prelegentów. Każdy z prelegentów dostał swój dedykowany kupon i jeżeli ten kupon wręczy komuś, w sensie poleci, wyśli go e-mailem, ten kod rabatowy i potencjalny klient kupi coś z wykorzystaniem tego kuponu właśnie na szczycie ubezpieczeniowym, wtedy prelegent też dostaje prowizję. Ale pomyślałem, że no tak, po pierwsze liczba tych partnerów też mediowych, dziennikarzy, klientów bardzo szybko rośnie, więc trzeba wymyślić lepszy sposób na to podzielenie się prowizją chociażby, tak? No i zauważyłem, że istnieje taka potrzeba wielopoziomowego systemu prowizyjnego, tak aby wynagradzani byli uczciwie wszyscy, którzy mają udział w poleceniu. Kolejna myśl taka, która mnie naszła, dlaczego w ogóle uruchamiać ten program partnerski, pojawiła się kilka dni temu, kiedy podsumowywałem wyniki szczytu ubezpieczeniowego 2018 i tam jak popatrzyłem na to, w jakich najczęściej cenach kupowano dostęp VIP wideo ze szczytu ubezpieczeniowego 2018, to zauważyłem, że oczywiście większość klientów kupowała w cenie najniższej 97 zł i to było prawie 70%. Później 16% kupowała już w wyższej cenie 147 zł. Później 9% kupiło w cenie 197 zł. Natomiast 6% osób, które kupiły dostęp VIP wideo ze szczytu ubezpieczeniowego 2018, kupiło bilety w najwyższej cenie 297 zł. Więc jest to spore pole do podzielenia się prowizją z osobą, czy też z firmą, która takie polecenie wygeneruje.
Dlatego pomyślałem, że klienci kupują dostęp VIP wideo również w najwyższych cenach. Na ekranie też widzisz link do takiego większego podsumowania wyników szczytu ubezpieczeniowego 2018. Dobrze, powiedzieliśmy, dlaczego uruchamiam ten program partnerski. Teraz powiedzmy, kto może zarabiać. No bo ta wiadomość, to wideo, ten przekaz jest skierowany i wysłany do precyzyjnie wybranej grupy osób. To nie trafia do każdego, ponieważ ja nie chcę mieć jakby wszystkich w tym moim programie partnerskim. Ja chcę mieć przede wszystkim ludzi, którzy lubią szczyt ubezpieczeniowy, którzy wierzą w ten projekt, którzy śledzą ten projekt od początku albo od jakiegoś tam zaawansowanego etapu, ludzi, którzy chcą współtworzyć ten projekt razem ze mną, razem z prelegentami i ludzi, którzy też siedzą w ubezpieczeniach i chcą to środowisko poprawić i te mechanizmy poprawić i wydajniej pracować. Zarabiać w programie partnerskim Szczytu może każdy po rejestracji. Ja oczywiście weryfikuję te osoby, które się zgłaszają do rejestracji. Jak się zarejestrować, to powiem za chwilę. Najskuteczniej natomiast polecają szczyt ubezpieczeniowy ci, którzy mają już dostęp VIP wideo. Już tłumaczę, o co tu chodzi. To zaobserwowałem sobie właśnie po tych klientach, którzy już kupili VIP wideo i po prelegentach, że oni polecają najskuteczniej ten szczyt ubezpieczeniowy. Z jakiego powodu? No po prostu już wiedzą, jakie fajne treści są w tych pakietach VIP wideo, w tych płatnych pakietach. I no, to jest najlepszy sposób na zarekomendowanie komuś produktu. Wiara po prostu w to, że ten produkt jest świetny. I oni się identyfikują z tym szczytem ubezpieczeniowym i dlatego oni najlepiej, najskuteczniej polecają ten szczyt. I teraz, jeżeli jeszcze nie masz tego dostępu VIP wideo, czy to z 2017 roku, czy to z 2018, czy też z tego nadchodzącego 2019, to też dodaj komentarz, nie wiem, napisz chcę taniej VIP wideo. I się dogadamy i udostępnię Ci w jakichś fajnych warunkach ten VIP wideo po to, żebyś mógł zapoznać się z tymi materiałami, żebyś mógł w pełnym przekonaniu i z ręką na sercu polecać szczyt ubezpieczeniowy dalej. I my też idziemy dalej. No dobrze, przejdźmy do konkretów. Ile możesz zarabiać w programie partnerskim szczytu ubezpieczeniowego? I teraz tak, jeżeli klient kupi VIP wideo za 475 zł, a jest taki produkt i ten produkt zawiera w sobie w jednej paczce zarówno 20 bodajże 4 prelekcje z szczytu ubezpieczeniowego 2017, jak i 16 prelekcji szczytu ubezpieczeniowego 2018, czyli pełne kombo, tam jest pełno tych prelekcji. Jeżeli klient kupi VIP wideo za 475 zł, to wtedy ty jesteś powiedzmy George'em Washingtonem, czyli jesteś na górze tego systemu na poziomie 0. Wtedy dostajesz 20 5% od wartości sprzedaży. 118 zł 75 groszy. Fajnie? Fajnie. Ale teraz tak, powiedzmy, że pozyskałeś klienta Abrahama Lincolna, tak? Abraham wtedy będzie w tej strukturze na poziomie 1. No i teraz powiedzmy, że Abraham pozyska kolejnego klienta na VIP wideo za 475 zł, to wtedy nie dość, że oczywiście Abraham dostaje 118, ale wtedy też ty, mój drogi George'u, dostajesz 47,50 i tak dalej, i tak dalej. Poziomów jest kilka. To jest fajne dla wszystkich tych, którzy mają jakieś struktury sprzedażowe, którzy mają dużo kontaktów w branży ubezpieczeniowej, dla multiagencji ubezpieczeniowych, czy też dla brokerów. To jest tak przemyślane, żeby wszystkich, którzy faktycznie przyczynili się w jakiś sposób do tej sprzedaży, żeby ich wynagradzać w jak najbardziej się da transparentny sposób. Ciekaw jestem Waszych opinii na ten temat. Śmiało komentujcie, bo te wszystkie komentarze są dla mnie istotne po to, żeby jeszcze ewentualnie wprowadzić jakieś poprawki do tego programu. Natomiast wyprzedzając już nazewnictwo, czy też pytania, czy też nazwijmy to ocenę tego programu partnerskiego, to jeżeli Wam się jakoś to źle kojarzy z systemami MLM, to ja to zamknę tylko już teraz takim jednym komentarzem, że wierzę w każdy sensowny system prowizyjny, który oferuje klientom końcowym prawdziwą wartość i prawdziwy produkt. Jeżeli system prowizyjny wielopoziomowy nie oferuje klientowi końcowemu prawdziwej wartości, prawdziwego, sensownego produktu, wtedy można mówić o ściemie. Natomiast tutaj myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że zarówno przez to, że są dobrani bardzo wartościowi prelegenci, przez to, że tak naprawdę ci prelegenci przygotowują szkolenia i prelekcje na podstawie tego, jakie wy zadajecie pytania, bo tak się dzieje, bo to jest efekt tego mojego researchu, który robię przez miesiące, przez lata. Na końcu tworzymy razem bardzo fajny produkt, bardzo fajne szkolenia, które odpowiadają tu i teraz na potrzeby właśnie agentów ubezpieczeniowych. No dobrze, powiedzieliśmy, ile można zarabiać i że zarabiają <laughs> po drodze wszyscy, którzy biorą udział w poleceniu pośrednio czy też bezpośrednio. Nie obawiajcie się, nie będzie zdjęć pokazywanych waszych w tych drzewkach. Chciałem po prostu zademonstrować w sensowny, przejrzysty sposób, jak to działa. No George Washington odmłodniał zdecydowanie, Abraham Lincoln też. Okej.
Powstaje pytanie, jak wystartować? Jak możesz zarabiać w programie partnerskim Szczytu Ubezpieczeniowego? Krok pierwszy, taki podstawowy, to wchodzisz na stronę internetową szczytubezpieczeniowy.pl/strefa-partnera, czyli ten link, który jest wyświetlony. Widzisz taką stronę właśnie jak teraz i trzeba wypełnić formularz, czyli stworzyć swoje konto partnerskie. Ja później otrzymuję tą rejestrację i weryfikuję, czy chcemy współpracować, czy nie. W większości wypadków chcemy, bo chcemy się rozwijać, chcemy się dzielić prowizją. I później dostajesz potwierdzenie mailem, czy że wszystko jest ok. Później, jeżeli zaakceptuję Ciebie jako partnera, otrzymasz e-mail z potwierdzeniem i będziesz mógł się zalogować lub będziesz mogła się zalogować już do swojej strefy partnera i tam jest wszystko, czego potrzebujesz, żeby wystartować. Dostajesz swój numer partnerski ID i dostajesz swój partnerski URL. I ten twój partnerski URL powinieneś dawać każdemu, komu chcesz polecić szczyt ubezpieczeniowy. I aby, jeżeli chcesz pozyskać prowizję ze sprzedaży, no to ta osoba musi wejść przez ten link, twój partnerski URL, który jej wyślesz. To jest punkt pierwszy, podstawowy, najważniejszy, bo na tej podstawie działa tracking i rozliczanie prowizji, czyli krok pierwszy, osoba, której chcesz polecić szczyt ubezpieczeniowy, musi od Ciebie otrzymać ten twój partnerski URL. Ja tu celowo zamazałem numery swoje, żeby nie wprowadzać nikogo w błąd. Z tego adresu, z tego URL-a ta osoba, której chcesz polecić szczyt ubezpieczeniowy, musi wejść na serwis i dokonać zakupu. Ja celowo już tam kieruję do sklepu, żeby ułatwić Wam robotę i żeby nakierowywać odpowiednio Waszego potencjalnego klienta. Jeżeli dojdzie do sprzedaży, czy też do zakupu przez klienta i wszystko się prawidłowo zliczy, no to wtedy zarówno ja, jak i Ty, drogi partnerze, będziesz widział w swoich statystykach sprzedaż, wizyty, opłacenia i tak dalej. No i pod koniec miesiąca rozliczamy się, czy też po zakończonym miesiącu rozliczamy się i tak to wszystko wygląda. Jest to moim zdaniem bardzo transparentne, przejrzyste i zrozumiałe. Jeżeli mogę w czymś pomóc, to oczywiście pytajcie, chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Jeżeli uważacie, że coś powinniśmy zmienić w tym programie partnerskim, to jak najbardziej zbieramy takie opinie i przemyślimy, co jest do wdrożenia. Jakie produkty można polecać? No właśnie, na ten moment Mówimy o przełomie stycznia i lutego 2019. Mamy aż 4 produkty w różnych cenach. Ten zrzut ekranu, który w tej chwili widać, on nie zawsze będzie aktualny, no bo czasami są różne promocje uruchomione, ale zwykle jest tak, że mamy już w tej chwili do kupienia dostęp VIP wideo na 2019 rok. Szczyt ubezpieczeniowy 2019 odbędzie się 23 listopada 2019 roku. W tej chwili cena jest bardzo korzystna, bo to jest tylko 49 zł dostęp dożywotni VIP wideo. Ta cena będzie stopniowo rosła, jak zawsze, aż dobije do 279 zł. I już co ciekawe, w tej chwili klienci kupują ten dostęp, nie wiedząc jeszcze, jaka będzie agenda, jaki będzie program tego szczytu, więc to jest super, bo to pokazuje, jak duże jest zaufanie do tej marki, do tego pomysłu, do tego projektu, do tej konferencji internetowej. Mamy też ten najdroższy VIP wideo, czyli dostęp z dwóch szczytów ubezpieczeniowych 2017-2018 w cenie 475 zł. Mamy też oczywiście VIP wideo 2018, on normalnie jest w cenie 297 zł i wtedy jak robiłem screenshot, to był akurat w promocji. I tak samo jeżeli chodzi o VIP wideo 2017, on jest zwykle w cenie 297 zł. To tyle, jeżeli chodzi o produkty, jakie możecie polecać. No i właśnie, jeszcze raz przypomnę, jeżeli chcesz polecać szczyt ubezpieczeniowy, a jeszcze nie masz tego dostępu VIP wideo do któregoś ze szczytów, to dodaj komentarz, ja pomogę Ci kuponem rabatowym, tak żebyś po pierwsze dostał świetną wiedzę w niższej cenie, po drugie mógł świadomie i z czystym sercem i merytorycznie będąc ok, polecać szczyt ubezpieczeniowy. No właśnie, jeżeli są jakieś pytania, to zadaj proszę pytanie pod wideo. Ja się postaram odpowiedzieć na nie od razu albo później w wiadomości prywatnej. Czy to jest koniec? Tak, to jest chwilowo koniec. Czekam na Wasze pytania, na Wasze zgłoszenia. Współpracujmy razem przy świetnym projekcie. Twórzmy razem świetny projekt, bo już jest ten czas, żeby go rozkręcać dalej. I co mogę powiedzieć? Sky is the limit. Do zobaczenia. Cześć.